Siemanko, jestem Karol Strzelczyk, witam Cię serdecznie w tym nagraniu. Jest 6:15, a ja jestem po ćwiczeniach, po rytuałach tybetańskich i po bieganiu na dobre rozpoczęcie dnia. Na tym kanale będę pokazywał moją ścieżkę rozwoju w trzech aspektach: fizycznym, duchowym czy psychicznym oraz finansowym. Będę pokazywał Ci drogę, jakie przeszedłem i rezultaty, jakie zdobyłem. Właśnie rozpocząłem wyzwanie, które będzie trwało 50 dni. Jest to wyzwanie zrzucenia zbędnej tkanki tłuszczowej i powrotu do formy sprzed tych wszystkich dziwnych wydarzeń, które najprawdopodobniej będą jeszcze trwały. Zachęcam Cię serdecznie do dołączenia do mnie. Możesz na tym skorzystać. Będę prowadził zajęcia tybetańskie, rytuały tybetańskie z rana na dobre obudzenie się na cały dzień i do tego, żebyś miał fajną energię. Oprócz tego zobaczysz moją przemianę w 50 dni i myślę, że może Cię to zainspirować i mogę pokazać Ci sposoby na to, jak wyrzeźbić swoją sylwetkę. W wielkim podsumowaniu założyłem kanał na YouTubie Do Celu, w którym chcę pokazać drogę od zera do milionera w trzech aspektach: fizycznym, psychicznym albo duchowym i finansowym. Druga rzecz. Będę wstawał codziennie o 4, maksymalnie 4:15. Będę biegał i prowadził zajęcia z rytuałów tybetańskich. Trzecia rzecz to stawiam sobie wyzwanie i to wyzwanie będzie polegało na tym, że w 50 dni zrobię formę życia, czyli wrócę do formy sprzed ciekawych wydarzeń, które mamy aktualnie. Zachęcam Cię serdecznie do subskrybowania, udostępniania i lajkowania, a przede wszystkim do oglądania tych filmików, ponieważ możesz na nich skorzystać i możesz rozwinąć się również ze mną.